Play for fun.
Cześć, witam wszystkich F P S-owiczów, dziadek Rybka z tej strony. Jest to oczywiście komentarz live Modern Warfare dwa tysiące dziewiętnaście, mapa Rust, dominacja. Chwila cierpliwości, wybiorę sobie coś ciekawego. Pewnie będzie to F A L z celownikiem na termowizję. Mam nadzieję, że tutaj uda się coś ciekawego dzisiaj ugrać. Brak odliczania, to mnie troszeczkę niepokoi. Trzymam kciuki za to, że później przy przygotowaniu dla Was materiału to wszystko będzie spójne i dobrze będzie wyglądało. Początek nie zachwyca. Póki co prowadzimy trzy do zera, cztery do jednego w tym momencie. Biegnę na swoją miejscówkę. Wielokrotnie Wam powtarzałem, że jest to dobre miejsce na to, żeby wbić sobie jakąś nagrodę za serię ofiar. Tym bardziej, że co? No mam ustawiony Witol, strzelec śmigłowca oraz A C sto trzydzieści. Zobaczymy, jak będzie to wyglądało. Póki co nie wygląda to najgorzej. Można mieć tutaj dobre baczenie na w zasadzie trzy flagi lub punkty, jak kto woli. I jest to, tak jak wspomniałem, miejsce, w którym będziecie w zasadzie mogli czuć się w miarę bezpiecznie, dopóki dopóty tutaj przeciwnik nie wezwie sobie jakiegoś latającego ustrojstwa. No chyba, że wtedy ma, chyba, że macie w atucie zimnokrwistego i w cudzysłowie niewidzialnego dla B S P i wszelkiego rodzaju latającego draństwa, no to wtedy możecie się czuć bezpiecznie. Ja akurat takich atutów nie posiadam. Tutaj gram troszeczkę inaczej, także mam nadzieję, że nic złego mi się tutaj nie przydarzy w czasie biegu po któryś z killstreaków, tak? Za któryś, tak, po którąś z nagród, którą mam ustawioną. Brakuje mi chyba dwóch do, lub trzech do Witola. Nie widzę teraz dokładnie, bo staram się, staram się tutaj być w miarę skupionym. Tu gdzieś mi biegnie. Okej, mam go. Także jeden do Witola. Nie jest źle. A, a, mało brakowało. Predator. Na pewno byłem widoczny. Dobrze, że wybrał sobie inną ofiarę, a nie mnie. Także nie wygląda to najgorzej. Fajnie, jest Witol, więc w miarę sprawnie biegnie ta rozgrywka. Puszczę sobie go gdzieś tam na obrzeża mapy, żeby mnie przy okazji nie utrącił. Mam, o, świetnie, strzelec śmigłowca, od razu sobie go tutaj przywołam, żeby nie było niespodzianek i postaram się w miarę sprawnie dobić do A C sto trzydzieści. Także tak to wygląda. Myślę, że początek tej rozgrywki nie wygląda dla przeciwników zbyt dobrze, bo to, co się tutaj dzieje, można by powiedzieć, jest delikatnym przypałem, jeżeli chodzi o graczy w przeciwnej drużynie. Mimo tego, że udało mi się zdobyć w miarę szybko te nagrody za serię, to powiem Wam, że ta nasza przewaga nie jest zbyt duża, tylko trzeba teraz w miarę sprawnie to wykorzystać, żeby tak naprawdę przeciwnicy zbytnio tutaj nas nie gonili i nie deptali nam po piętach. Zobaczmy, ok, jest delikatne zamieszanie, także mam nadzieję, że mój team to wykorzysta, chociaż patrzę po flagach, to nie wygląda za dobrze. Myślę, że nie do końca chyba wiedzą, że jest to tak naprawdę tryb dominacji, a nie deathmatch drużynowy. Mimo tego, że jest taka przewaga w powietrzu, to jednak tutaj nic nie wygląda na to, żeby mój team jakoś zaczął to ogarniać. No, jestem zaskoczony. Jest w tym momencie remis. Za chwilę się okaże, że no właśnie, nawet się nie musi tutaj zbytnio to okazać. Już w tym momencie przegrywamy dwoma punktami. No nie tak sobie to wyobrażałem. Okej, tam gdzieś jest. Chodź tutaj. Okej, okay. Uciekł. To nic. Postaram się go w jakiś sposób tutaj następnym razem może będzie to lepiej wyglądało. Tam jeszcze jedna osoba. Także kurczę, no chyba będzie trzeba w jakiś sposób próbować jeszcze raz pójść na, w cudzysłowie, na nagrody za serię ofiar, chociaż jeszcze postaram się troszeczkę tutaj ugrać parę fragów. Kurczę, przegrywamy. W tym momencie jest osiemdziesiąt trzy do, jak dobrze widziałem, osiemdziesiąt trzy do siedemdziesięciu siedmiu, osiemdziesiąt cztery do siedemdziesięciu dziewięciu. Także, ale mam w tym momencie w cudzysłowie czyste konto, więc startuję z próbą zdobycia jeszcze raz nagród za serię ofiar. Zobaczymy, jak będzie się to tutaj rozwijało. No, w takim przypadku, jak teraz, za dobrze to nie wygląda. Mimo tego, że udało mi się na początku meczu w miarę sprawnie zdobyć, tak jak zauważyliście, te nagrody za serię ofiar, to w tym momencie nie wygląda to za dobrze. Chociaż objęliśmy delikatnie prowadzenie dziewięćdziesiąt jeden do dziewięćdziesięciu, mój team chyba zaczyna tutaj nadrabiać straty, a ta przewaga mogła być już sporo większa. Kurczę, aj, no już myślałem, że będzie to łatwiejsze w realizacji. To, co chciałem Wam powiedzieć i pokazać, także, że może się uda zdobyć jeszcze raz tego nieszczęsnego Witola. Jednak póki co, kurczę, jeszcze ma tutaj jakiegoś przeciwodłamkowego, co utrudnia zdobywanie, szczerze mówiąc, fragów. Same asysty. No nie, nie tego oczekiwałem, szczerze mówiąc. Chwila cierpliwości, sto dziewięć do dziewięćdziesięciu dziewięciu. Także ta prze-, patrzcie, no znowu, tylko i wyłącznie asysta. Okej. Okay. Pobierzmy troszeczkę amunicji, tutaj dozbrójmy się. No i małymi krokami trzeba jeszcze raz próbować. Gdzie mi uciekasz? Także powoli, powoli, mam nadzieję, że uda się coś tutaj jeszcze w tym meczu ugrać. No proszę, asysta znowu. No to jest po prostu, no nie tego oczekiwałem. Nie tego oczekiwałem, bo czas ucieka. Zobaczymy. Zobaczymy, jak będzie to dalej wyglądało. Tracimy jeszcze ten, tą flagę A. No okej, udało się to w jakiś sposób przystopować. Chodź jeszcze, chodź jeszcze ty. Kurczę, mało brakowało, by mnie znowu tutaj gdzieś podziubał. Delikatnie gdzieś tam rykoszetem dostałem, ale e, trzymam kciuki za to, że jakoś doturlam się do tego nieszczęsnego e, Witola. Okej. Okay. Cztery fragi lub pięć, nie widzę teraz dokładnie, tu gdzieś mi skoczył. Na dole jest, chodź. Seria ofiar pięć, to oznacza, że trzech brakuje mi do Witola, także może, może akurat się uda, choć jeszcze ty, dwóch. Jest, nie jest źle, powiem szczerze, nie jest źle. Kurczę, co za błąd. Wielokrotnie, kurczę, powinienem o tym pamiętać, wielokrotnie mi się to przytrafiło, że ta skrzynka nieszczęsna spadła mi na dół. I jak to wygląda? dwadzieścia sześć pestek w magazynku. Nie, nie wygląda to dobrze, nie wygląda to dobrze. I jeden do Witola, jeden do Witola. O nie, to totalny niefart. Widzieliście to? Nic, zero. Ani, ani amunicji w tutaj broni głównej. Słabo, słabo to wygląda. No, co, co z tego, że o, jeszcze kurczę Witola przywołał. No nie. To jest totalny niefart. Brakuje mi jednego do Witola i mm, Witol e, przeciwnika nad głową. No słabo, trzeba się stąd ewakuować. Zobaczmy jeszcze, po której stronie on będzie. Centralnie nad głową. No to żegnam, trzeba uciekać. Trzeba uciekać. E, tutaj przycupnę. Zobaczymy, jak będzie to wyglądało. Może uda się w jakiś sposób dotrwać do momentu, kiedy on nie odleci. Kurczę, słabo. Też nic nie mam w wyrzutni. No, brakuje teraz tylko jeszcze jakiegoś przeciwnika, żeby się tu napatoczył i mnie na tym striku załatwił. No ale trzymam kciuki za to, że, że tak nie będzie. Kładę się, kładę się, bo chyba w zasadzie zastanawiam się, co w tym momencie począć. Czy poz- Co to jest? Czy to jest drugi Witol? To jest jakiś w ogóle żart. To jest w ogóle jakiś żart. Drugi Witol nad głową, a ja dalej bez amunicji. No to chodź tutaj. No teraz to miałem naprawdę dużo szczęścia. Naprawdę miałem dużo szczęścia. Tego się nie spodziewałem. Rzekłbym, że no dawno, dawno w cudzysłowie nie miałem takiego farta jak w tym momencie. Dwa Witole i dopiero teraz uzyska-, udało mi się uzyskać broń główną, bo zresztą widzieliście, że ja byłem całkowicie bez tutaj amunicji. Okej, gdzieś z boku go puścimy, żeby na głowę nie spadł i trzymam kciuki za to, że o, świetnie, strzelec, okej, więc przywołujemy strzelca i może, może jeszcze raz wejdzie drugi raz A C sto trzydzieści. Proszę bardzo, zróbmy małe zamieszanie w szeregach wroga i troszeczkę zamieszajmy tutaj. No słabo, są w kiepskiej sytuacji teraz, powiem szczerze. No długo też nie polatałem tym strzelcem śmigłowca, ale okej, jest A C sto trzydzieści, działajmy. Zobaczmy, co teraz się zadzieje i jak będzie to wyglądało, ile jeszcze wpadnie tutaj mi fragów. Ciekawe, czy w ogóle dolatam nim do, do końca, bo tam jak odpalałem go, to widziałem, że niewiele nam brakowało do zakończenia rozgrywki, no ale zobaczymy, zobaczymy. Chwila cierpliwości, będzie wszystko wiadomo, jak dalej się to wszystko potoczy. No rozbiegli mi się troszeczkę po tej mapie, no ale to nic, to nic, jeszcze tutaj małe zamieszanie może uda się zrobić. No właśnie, tego się obawiałem, że jednak do samego końca nie uda mi się dolatać tym A C sto trzydzieści. Zobaczmy, do kogo należy tutaj najlepsze zagranie. No proszę. No, no nie wygląda to źle, nie wygląda to źle. Zobaczmy, jaki wynik. pięćdziesiąt cztery do sześciu, pięć obron, jedno zdobycie. Niezły mecz, niezły mecz. Naprawdę dużo szczęścia miałem w tej rozgrywce. Myślę, że możecie to z czystym sumieniem także potwierdzić, jak ja to oceniam w tym momencie. Mam nadzieję, że ta rozgrywka Wam się spodobała. Oczywiście serdecznie Was zapraszam do śledzenia tradycyjnie kanału fpsmedia, także naszego Twittera. No i oczywiście do zobaczenia i usłyszenia w najbliższym czasie na naszym kanale. Pozdrawiam, cześć.